ABC, witam cię! To ja, Smoczek Alfabetek, dla przyjaciół Alfi. Zapraszam cię do mojego literkowego świata. O, dzisiaj najbardziej zdziwiona literka, jaką znam. <laughs> To literka O. Literkę O jest naprawdę łatwo zapamiętać, bo jest okrąglutka jak pączek z dziurką. Może też udawać słońce albo kręcić się jak opona. Tylko spójrz, jak wiele okrągłych przedmiotów masz wokół siebie. Na literkę O zaczyna się sporo wyrazów. Na przykład okulary, które nosi moja mądra i zawsze pomocna ciocia, Sowa Zofia. Oj tak, Zosia posiada niesamowitą wiedzę, którą czerpie z czytania książek. Ma ich naprawdę mnóstwo, a jej dom wygląda jak wielka biblioteka. Książki mają magiczną moc, ale żeby je poznać, musimy nauczyć się alfabetu. <laughs> Tak! Na literkę O zaczynają się wyrazy. Ogórek, ogryzek, orzech i ośmiornica. A ty jaki wyraz na O znasz? <laughs> Doskonale! Teraz razem pośpiewajmy i literki pamiętajmy. Niech muzyka głośno gra! Śpiewasz ty i śpiewam ja!
Załóż na nos okulary, poznaj świat, bo jest wspaniały. Poznaj swoją okolicę, przynieś skarby na świetlicę. Załóż na nos okulary, poznaj gaje i szuwary, poznaj łąkę, poznaj las i zaśpiewaj jeszcze raz. Załóż na nos okulary, poznaj świat, bo jest wspaniały. Poznaj swoją okolicę, przynieś skarby na świetlicę. Załóż na nos okulary, poznaj gaje i szuwary, poznaj łąkę, poznaj las i zaśpiewaj jeszcze raz.
Warto odłożyć telefon, komputer i wyjść na świeże powietrze. Rozkoszować się błękitnym niebem, soczystą zieloną trawą i ciepłym słońcem. <laughs> O tak! Zmykam moje alfabetki na spacer z przyjaciółmi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa! Od A do Z, od Z do A.